Ustawienia pompy ciepła dla budynków energooszczędnych Zimmermann Haus. Czujnik ustawiamy zawsze wodę, nigdy woda, powietrze, tylko wodę. Później temperaturę powietrza, chłodzenia nie ustawiamy, temperaturę wody, chłodzenie tak, ustawiamy do 16 stopni. Powietrze, ogrzewanie, temperatura wody, ogrzewanie 28 do 38. Temperatura CWU 40-55. Temperatura włączenia grzałki minus 10. Ustawienie dezynfekcji nie używamy w ogóle dezynfekcji. Ustawienie zbiornika 1 5 do 55 poprawnie. Ustawienie zbiornika 2 histeroza 4 stopnie i priorytet ogrzewania CWU, centralna woda użytkowa. Priorytet grzałki włączyć główną i zapasową. Ustawienie czasu CWU zawsze ustawiamy 70, 90 przerwy, 60 opóźnienie grzałki. Zawsze tak samo. Użyj grzałki z automatu, tutaj nic nie musimy zmieniać, bo jest używane, ale sprawdzamy, czy jest używane. W typach nie zmieniamy nic. Ustawienie temperatury ogrzewania robimy zawsze wylot. Temperatury chłodzenia wylot. Podczas pracy ogrzewania tutaj nie ustawiamy, nie zmieniamy, ten czas jest ustawiony 2 minuty i minuta. Podczas pompy chłodzenia ma być kontynuacja pracy. Wydatek pompy powinien być 100% ustawiony. I sezonowa automatyka grzewcza, czyli tryb ogrzewanie, tryb ogrzewanie i chłodzenie, tryb ogrzewanie. Możemy nastawić, możemy też tryb ogrzewanie i chłodzenie, ale my nastawiamy tryb ogrzewanie i chłodzenie. Zrobimy to w trybie automatycznym. Zewnętrzny minus 15 dla domów energooszczędnych, wewnętrzny 18, chłodzenie 24, temperatura na zewnątrz i 40 do 40 max jest. Woda, ogrzewanie 38, 28. Musimy tu każdorazowo zatwierdzać, bo on nie zapisuje tego.
Woda chłodzenie 20, woda chłodzenie 4, czyli ten górny parametr robimy 16. Zatwierdzamy OK i mamy to wszystko zapisane.